Hej, tu Tyncza L P S, która nagrywa na swoim krześle. No, jak widać w tym filmiku nie używam intra, ale to dlatego, że jak już mówiłam, nie będę miała intra. Intro będzie tylko do serialu, może kiedy indziej zrobię. Nie wiem. Okej, to dzisiaj pokażę Wam mojego nowego pet shopa. Ja go już dostałam trochę temu, no ale w tym tygodniu. A jak nie w tym, to gdzieś na końcówce tamtego, nie wiem, już nie pamiętam, szczerze mówiąc. I jest on z serii Eleganckie Zwierzęta. To jest bardzo podobne do pocztówkowych, tylko że bez pocztówki, bez dodatku, zamiast tego jest scenka. No to to jest właśnie ta scenka. To są takie scenki, można powiedzieć, trójwymiarowe. Fajna. Dobra, oprzeć to teraz muszę. Naklejka z takim krokodylkiem słodkim. Jeszcze naklejki z krokodylkiem nie miałam. I sama figurka. O, taki oto słodziutki bokser. To jest mój pierwszy bokser. Znaczek. Nie ma magnesu, bo to jest z takich nowszych, ale grunt, że nie trzecia generacja. Oj. Mama kupiła mi go, a raczej ją, w Tesco w Żarach. Była przecena z trzydziestu czterech złotych na siedemnaście. Jak na drugą generację z jakiejś tam serii, to dość tanio. Mówiła, że były jeszcze te nowsze i jakieś małpy z tej serii. Nowszych nie trawię, małp nie lubię, więc... A ona akurat mi się podoba. Flower. Tak ją nazwałam. Tutaj na swojej scence. Naklejka. No i tak. Oto ona. A już niedługo będzie kolejny odcinek moich nowych figurek, kiedy dojdzie taka jedna z Allegro. I szykujcie się, bo już niedługo będzie pierwszy odcinek mojego serialu. No dobra, to pa.